Granie w gry.
Ja do tego trochę podchodzę tak z perspektywy czasu, jak do takiego ówczesnego Humble Bundle.
Kto wie, ten wie.
Ważne było to, że ustawiałam te bomby i mordowałam.
Cały czas przegrywaliśmy, aż przyszedł starszy brat mojego kolegi Kamila i Krystian za pierwszym razem pokonał bossa.
No nawet to fajnie było, fajny czas.
Uszanowanko. Prasa komputerowa z okresu swojego renesansu miała pewną cechę, element, który dla wielu był czymś zupełnie nieodłącznym. I są to płyty. Bo to właśnie na płytach, oprócz samych oczywiście gier, pełnych wersji i wersji demonstracyjnych, były też solucje, spolszczenia, łatki, sterowniki, tapety. Tu na tych laserowych krążkach toczyło się nasze cyfrowe życie w tamtych czasach. Ale dziś skupimy się głównie na grach, bo była to wówczas unikalna okazja do wypróbowania nadchodzących hitów w wersjach demo, poznania jakichś nowych darmoszek pokroju N lub zagrania w pełniaki, których to rozstrzał jakościowy był tak duży jak rozrzut ognia po ostrzale snajpera z czkawką. Bo były to czasem prawdziwe hity, a innym razem totalne kupsztale. Bonusowe punkty, jeśli w tych samych magazynach kilka numerów wcześniej produkcje te dostawały potężne baty od recenzentów, ale nie brakowało też najzwyklejszych w świecie średniaków. A jednak chyba prawie każdy, kto choć kilka numerów Klika, Cybermychy, Secret Service, Gamblera czy CD Action kiedyś kupił, ma tę choć jedną grę z czasopisma, do której bez względu na jej faktyczną jakość wyhodował sobie największy sentyment. A co mają do powiedzenia o grach z czasopism nasi redakcyjni znajomi i znajome?
Dla mnie gry pozyskiwane z gazetek, czy to z takich czasopism w stylu CD Action czy Playa, czy z gazetek rozumianych jako te po prostu kioskowe wydania, sprzedawane tam po 15-20 zł, to jest naprawdę duża część mojego życia jako gracza. No bo będąc nastolatkiem czy dzieciakiem, jakby te premierowe wydania były kompletnie poza zasięgiem. Rodzice nie za bardzo chętnie mi to chcieli kupować, a to był jakiś taki zamiennik, więc zdecydowaną większość gier, jaką ograłem w dzieciństwie, pozyskałem właśnie z gazetek. Legalnych gier, bo no niestety takie to były czasy, że
Wszyscy kupowaliśmy gry na premierę w pełni legalny sposób, ustawiając się w kolejce do kiosku, by nabyć swój własny egzemplarz. Z kolegami kupowaliśmy nawet po kilka, aby wesprzeć deweloperów, a piractwo jest złe i nie powinno być praktykowane.
Także kupowałem tego bardzo dużo. Były to bardzo różne produkcje, bo tam była bardzo duża ilość chłamu, ale były też naprawdę fajne, fajne produkcje, które po prostu z jakimś tam opóźnieniem można było sobie ograć za niedużą cenę, bo przecież w czasopismach pojawiał się i Stalker, i jakaś Arma, i części różne Tony'ego Hawka.
Kiedy rozmawialiśmy sobie jeszcze przed nagraniami z Kacprem, w jakie gazetkowe gierki to on lubił się najbardziej zagrywać, zapytałem o to, skąd jego zdaniem tak duża popularność prasowych pełniaków i pojawił się tutaj bardzo ciekawy wniosek.
Trzeba do tego podchodzić i my tak wtedy do tego podchodziliśmy, jakby gracze z mojego pokolenia, jako do takich budżetowych zamienników tych dużych gier. Bo na przykład pamiętam taką strategię, która nie wiem jak się nazywała, natomiast była stuprocentowym odpowiednikiem Empire Total War. Ja wtedy jakoś tak się fascynowałem tymi czasami, tym okresem historycznym. Na Empire'a nie było mnie stać, więc grałem sobie w tamto i po latach okazało się, że to naprawdę była kopia 1 do 1. Każdy element był gorzej wykonany, gra była brzydsza, te bitwy były mniej spektakularne, gra była mniej rozbudowana, ale była to jakaś namiastka. Taką samą namiastką było dla mnie sas Secure Tomorrow od naszego CI Games. To chyba trafiło na rynek w okolicach 2008 roku, czyli podobnie jak Call of Duty 4. I dla mnie to był taki właśnie zamiennik, który gdzieś tam widziałem u kumpla, widziałem screeny, widziałem jakieś fragmenty gameplayu, wiedziałem, na czym to mniej więcej polega, że to jest taki współczesny konflikt zbrojny. I sas, jak się odpowiednio mocno zmrużyło oczy, to trochę przypominało właśnie Call of Duty.
Bywało jednak tak, że następował klasyczny fikołek. Oto jakaś nowsza gra wyraźnie inspiruje się lub wręcz kopiuje rozwiązania klasyków branży, często w budżetowy sposób. Coś, co wygląda jak klasyczny River Raid, tylko tutaj właściwie mamy śmigłowiec zamiast samolotu. Albo Castle Strike, określane dumnie jako pogromcy twierdzy. Dziś śmierdzi to nieco próbą przykucia uwagi na siłę. Nie zawsze wspominamy to jednak tak gorzko, a dla wielu z nas była to świetna okazja do odświeżenia wspomnień z bardziej zamierzchłych czasów.
Jest gra Bomberman albo Dyna Blaster. Próbowaliśmy dojść do tego, jak to się nazywało w redakcji i to jest konsensus. I to nie tyle to jest ta gra, która była w gazetkach, bo w gazetkach był Powrót Bombera. Powrót Bombera był generalnie tym samym, co Dyna Blaster, tylko że po prostu był nowszy i nie grałam w niego na dosie na informatyce, tylko w domu, w pokoju. I jak myślę sobie o tej płytce, którą mam dalej w domu do dzisiaj <laughs> i na której jest zestaw tapet i podłóg do Simsów 1, który był dla mnie po prostu też bardzo <laughs> ważny, bo kocham Simsy. Mam takie wspomnienie, jak siedzę przy komputerze na takim jakimś fotelu z gąbki z Ikei i po prostu siedzę w zupełnie niezdrowej pozycji BHP i tylko te bomby ustawiam i wydłużam te wszystkie zasięgi tych bomb i uciekam i w te wszystkie labirynty i murki. O Boże, i to jest gra, która chyba zapoczątkowała moje takie zainteresowania grami, które są bez jakiejś większej fabuły, ale ja po prostu w nie wsiąkałam i nie umiałam przestać w nie grać i spędzałam w nich niemoralne ilości czasu. Ta fabuła w ogóle była dla mnie zupełnie drugoplanowa, nie było to dla mnie w żaden sposób istotne. Ważne było to, że ustawiałam te bomby i mordowałam i latałam przez te wszystkie labirynty, a ja bardzo lubię takie labirynty i budyneczki, to też jest powiązane chyba z Simsami. Powrót Bombera to była gra, którą pokochałam i której szukałam przez lata, właśnie dlatego, że pamiętałam ją z podstawówki, z tych wszystkich lekcji informatyki, które polegały głównie na tym, że po prostu siedzieliśmy, graliśmy w Elastomanię, w właśnie tego Bombermana. Szukałam czegoś, co chociaż trochę przybliży mnie do tych wspomnień z dzieciństwa wczesnego. I właściwie to mam na pen CD, więc chyba sobie ją dzisiaj odpalę.
Ale czy takie pełniaki pojawiały się zawsze?
Kurczę, szczerze to nie. <laughs> Chyba nie. Początek 2000, koniec lat 90. to starali się jednak dawać takie... Oczywiście były takie zapchaj dziury, ale co kilka miesięcy pojawił się na dość spory tytuł. Pamiętam na przykład, że świat gier komputerowych dawał całkiem, całkiem fajne pełniaki, na przykład tam Railroad Tycoon i pod koniec lat 90. pojawił się taki cykl magazynów Cool Games, który miał parę ciekawych gierek, które się zagrywałem dość sporo. Jedną z nich była turowa strategia 101st Airborne in Normandy, gdzie, co ciekawe, można było stracić cały oddział swoich spadochroniarzy, mających oczywiście wyskoczyć nad Normandią, jeszcze zanim właściwie misja się zaczęła, czyli na tym etapie skoku z samolotu. I w sumie pamiętam, że spędzałem kupę czasu na planowaniu całej akcji, a potem połowa ekipy lądowała na ziemi i nie nadawała się właściwie do działania. To była gra, w której tury trwały zdecydowanie za długo. Trzeba było każdego żołnierza właściwie mikromanagementować i to było takie uciążliwe na dłuższą metę. Dziś coś takiego by na pewno nie przeszło. Pamiętam też, że w którymś numerze pojawił się świetny symulator Apache vs. Havoc z serii Enemy Engaged. Ta gra okazała się ponadczasowa, a żyje do dziś w jakiejś formie. No nawet to fajnie było. Fajne, fajny czas.
Ale mówiłem też o tym, że w czasopismach pojawiały się też bardzo dobre jakościowo gry i na przykład taka ciekawostka, jakby nie dałbym sobie za to uciąć ręki, ale z tego, co udało mi się ustalić i z tego, co pamiętam, to Psychonauts, czyli naprawdę jakby świetna, chociaż niezbyt popularna, wydaje mi się, w takim mainstreamie platformówka, miała polską premierę właśnie w CD Action i można było ją sobie kupić za 15 zł. Także no, było to źródło naprawdę Naprawdę fajnych, fajnych gier nierzadko.
Choć może faktycznie polska premiera gry na łamach czasopisma była raczej ewenementem, sytuacji, że na płycie lądowały pełne wersje naprawdę smakowitych kąsków, nawet jeśli już kilka lat po premierze, nie brakowało. Wiele kultowych dziś produkcji zawdzięcza swoją sławę właśnie tym kartonikowym wydaniom, oczywiście zaraz obok wydawnictw pokroju Ekstra Gra. Sąsiedzi z piekła rodem, Knights and Merchants, Gorki 17, Gothic, Kurka Wodna, Ghostmaster, Maluch Racer. Gry zdecydowanie różnych kalibrów, a jednak wciąż z jednakową siłą budzące nostalgię.
Coś, co mi zostaje do dzisiaj w głowie, to jest Pizza Syndicate, które wyszło w ogóle na świecie, w sensie na zachodzie, pod hasłem bodajże Fast Food Tycoon, o czym w życiu nie słyszałem aż do momentu, jak jakieś 15 minut temu sprawdziłem informacje w sieci na temat tej gry. Korzystałem z niej w bardzo prosty sposób, a nie do końca tak, jak pewnie należało z niej korzystać, bo gra była tycoonem, gdzie prowadziliśmy własną restaurację z pizzą. Był tam wątek gangsterski, stąd to wszystko Pizza Syndicate, gdzie my walczyliśmy przeciwko innym lokalom, gdzie mogliśmy nasyłać różne, nazwijmy to plagi, były to szczury, które mogliśmy tam wysłać. Można było chyba gangsterów nawet wysłać na przeciwne lokale, żeby zostać najlepszą pizzą w mieście. Ale szczerze, ta rzecz, która interesowała mnie najbardziej, to było po prostu budowanie tej własnej restauracji, urządzanie tej własnej restauracji i potem wisienka na torcie, czyli przygotowywanie różnych pizz, które następnie ludzie mogli sobie zamawiać. Były tam przecież bardzo dziwne elementy, bo poza standardowymi składnikami można było chociażby mrówki na tę pizzę położyć i pamiętam, że z jakiegoś powodu to robiłem. I dzisiaj, tak na to patrząc już z perspektywy człowieka, który nawet myśli o tym, że jak pizza ma być dobra, to niekoniecznie musi mieć masę składników. Jako dziecko totalnie to nie było to. Tam trzeba było, za przeproszeniem, najebać tych składników tyle, żeby aż wszystko pływało, więc jak się dawało mrówki, to nie była jedna, nie było pięć, tylko były dookoła wyłożone na całym cieście. To była jedna z tych gier z tamtego okresu, w którą grałem bardzo dużo obok Adasia i Pirata Barnaby, ale to sobie zostawimy na inny raz.
Poza growymi perełkami, magazyny komputerowe oferowały też całkiem bogate pakiety programów bardziej użytkowych. I to nie tylko antywirusów, DirectXów czy wirtualnego studia wizażu. Czasem najwięcej uwagi poświęcaliśmy na przykład zabawie w DJ-a.
Te kilka dobrych lat temu zdecydowanie czasopisma z dołączanymi płytami były najlepszym możliwym sposobem na zbudowanie sobie biblioteki gier. Oczywiście byli tacy, którzy kupowali je dla dem. Ja na przykład, grając w Spider-Man The Game The Movie dowiedziałem się, że muszę już wymienić kartę graficzną. Jednak ja bardzo często kupowałem tego typu czasopisma dla programów. Takich jak ten program. Kto wie, ten wie. Wiele osób, podejrzewam, że spędziło w nim zdecydowanie za dużo czasu.
Poza pełniakami były też i wersje demonstracyjne i tu już naprawdę można było zobaczyć, co aktualnie w trawie piszczy na growym poletku. Był to świetny benchmark naszych komputerów. Do dziś pamiętam ryk jedynego wentylatorka w pececie po odpaleniu demka pierwszego grida, ale i niemal nieskończona kopalnia frajdy, mimo pozornie dość restrykcyjnych ograniczeń. Z autopsji pamiętam, jak ze znajomym wtłukliśmy sobie do głowy na pamięć wersję shareware Jazz Jackrabbit 2 czy drugiego Raymana. A w jakie jeszcze dema można było zagrywać się bez końca?
W Polsce wychodził magazyn PlayStation, do którego dodawane były tego typu płytki. Z obu stron czarne, były na nich demówki. Jednak była jedna gra, której nikt z nas nie traktował jako demo, a wręcz jako największe możliwe pole do zabawy, praktycznie porównywalne z pełniakiem. Chodzi mi o Tony Hawk Pro Skater z naciskiem na dwójkę. Wiem, była tylko jedna dostępna lokacja. Wiem, nie było moich ulubionych skaterów, czadów mózgów i innych tego typu. Jednak to, jak często i jak wiele razy można było usiąść, zagrać ze znajomymi, pobić się na nowe rekordy i no właśnie, replayability było do tego stopnia dopracowane, że nie potrzebowaliśmy pełnej wersji. Pewnie ktoś tam, kto miał pełniaka, był jakimś guru, natomiast bardziej były to przerobione konsole, co nas średnio interesowało. Praworządny, dobry, wieczny paladyn Mateusz tak przynajmniej do tego podchodził. Ale jako że gry na PS1 były wyjątkowo drogie, średnio dostępne, bo mało tych konsol w moim otoczeniu było, to takie demo traktowane w naszych dziecięcych głowach jako pełniak robiło wszystko. Nie potrzebowaliśmy więcej. A poza tym dzięki temu zacząłem jeździć na desce. Z różnym skutkiem.
Mateusz poruszył tu temat tego, jak gry, zwłaszcza w tamtych czasach, zbliżały ludzi do siebie. Okazuje się bowiem, że gra nie potrzebowała multiplayera, ani nawet więcej niż jednego komputera czy konsoli, by świetnie bawić się przy niej mogło nawet kilka osób naraz. Poza zdrową rywalizacją dyskutowało się o sekretach, kodach i pokazywało unikatowe sztuczki. No i zawsze można było poprosić o pomoc w przejściu jakiegoś poziomu czy bossa.
Taką grą z gazetek, w którą zagrywałem się najwięcej, to byłby pierwszy bloodrayne. Jest przełom 2002-2003 i gdzieś w okolicach premiery, nie wiem czy na premierę albo chwilę po niej, jest to w CD Action. No i cieszyłem się bardzo, bo już wtedy zaczynałem powoli się interesować mrocznymi klimatami, a tam sieka, urocza wampirzyca i mordowanie nazistów, więc same dobre rzeczy, które ten 11-letni Jordanek lubiał. Problem był taki, że rodzice by mi czegoś takiego nie kupili albo nie zgodzili się Żeby taki tytuł się pojawił w naszym domu, no bo gry zwichrują ci psychikę czy coś. I grałem w niego bardzo dużo, ponieważ co jakiś czas rage quitowałem i odinstalowywałem, bo ta gra była dość trudna dla mnie, dla dzieciaka wtedy jeszcze. Nie grałem dużo w FPS-y, ani w gry akcji, w TPS-y i pamiętam, że chyba zatkałem się na pierwszym bossie tam na bagnie w Luizjanie, aż przyszły chyba jakieś urodziny właśnie moje 11 i z kolegami graliśmy, wymienialiśmy się, wiesz, tak taki hot seat. Cały czas przegrywaliśmy, aż przyszedł starszy brat mojego kolegi Kamila, Krystian. Krystian miał 14 lat, był największym kozakiem, już grał w RPG, miał kolegów, chyba fajki palił, nieważne. I Krystian za pierwszym razem pokonał bossa. Nie pamiętam, co dalej było z bloodrayne, ale dzięki cd-action, że jako jedenastolatek mogłem grać w tą krwawą grę z siadaniem okrakiem na Niemcach. Bardzo to mnie ukształtowało jako twórcę internetowego.
A jeśli chodzi o moją grę z gazetki, do której mam największy sentyment, to będzie to chyba Joanna d'Arc, wydana w Playu w numerze z sierpnia 2005. Byłem wtedy dzieciakiem, który miał totalnego fioła na punkcie średniowiecza. To była moja ulubiona epoka historyczna, zbroje, rycerze, fortyfikacje, oblężenia. No, mało powiedzieć, że grałem bardzo dużo w Twierdzę, bardzo lubiłem Age of Empires, ale brakowało mi takiej gry, gdzie mógłbym samemu tym mieczem pomachać. Z tego co pamiętam, nie było jeszcze takich produkcji jak Mount & Blade, a jeśli były produkcje tego kalibru, to dla mnie były zbyt drogie. A tymczasem, proszę, Play, który kosztował wówczas jakieś 8-9 zł, ma na swoim krążku taką perełkę jak Joanna d'Arc. To była taka gra akcji, miała taki swój ciekawy twist, bo w pewnym momencie ze slashera, takiego slashera mocno inspirowanego azjatyckimi produkcjami, można było zmienić tryb walki w czasie rzeczywistym w strategię. I ta strategia była kompletnie skopana. Ta gra generalnie, umówmy się, nie jest najlepsza, ale to są chyba słowa, które w tym materiale pojawiały się wystarczająco często. Ale powiem szczerze, ja się przy tym bawiłem naprawdę bardzo dobrze. Setting tej gry też był bardzo specyficzną rzeczą, bo z jednej strony mieliśmy takie fundamenty bardzo mocno oparte na historii, więc wojnę stuletnią, postać samej Joanny d'Arc. Poza tym były też inne historyczne postaci, były historyczne miejscówki i faktycznie daty jako tako się zgadzały. A z drugiej strony mieliśmy jednak bardzo dużo jakichś dziwnych, specjalnych umiejętności. Był pasek many oprócz paska zdrowia. No to było takie se. W ogóle poziom trudności tej gry miał bardzo dziwne skoki, bo nagle chyba od razu w drugiej misji było oblężenie Orleanu i do miasta wdzierało się kilkudziesięciu żołnierzy naraz, co w ogóle masakrowało mój ówczesny komputer i trzeba było ich wszystkich pokonać. No to było ciężkie jak dla takiego dzieciaka, którym wtedy byłem. Przypuszczam, że i dzisiaj bym się z tym troszeczkę męczył.
Boże, ile ich tu jest, rany!
I tak oto prezentują się te nasze redakcyjne, najbardziej ukochane, gazetkowe gry z dzieciństwa, z okresu naszej młodości. Koniecznie podzielcie się też także tym, jakie były wasze najbardziej ulubione, najbardziej urzekające gry, do których macie największy sentyment, a które poznaliście właśnie dzięki wydaniom płytowym. Mam nadzieję, że ta lekka sentymentalna podróż przywołała chociaż lekki uśmiech na wasze twarze. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.